My wspólnie z Bartkiem zawarliśmy umowę z pewnym polskim juniorem. Dotyczy ona tego oto przedmiotu. Ten oto bargeboard może już za jakiś czas opuścić nasze studio.
W sumie byłoby dobrze, jakby opuścił, bo to by oznaczało, że Kacper Sztuka pojedzie w F dwa.
Zro- Chcieliśmy pierwotnie Kacprowi go obiecać w zamian za to, jak się dostanie do Formuły jeden, ale Kacper słusznie powiedział, że nie ma się nic do stracenia, bez sensu taka umowa. Jak się dostanie, to wam dam inny. No właśnie. No ale Kacper stwierdził, że w takim razie F dwa.
No więc myśmy na to przystali.
Jeżeli Kacper Sztuka będzie kierowcą F dwa i wystartuje w wyścigu F dwa, nie że będzie kierowcą i potem stwierdzi, że jednak nie jest tylko na papierze, żeby ten bargeboard dostać. Kacper?
Cześć, kompromesę podpisał. Aha, wydymają was, nie mam pieniędzy! Ha, ale mam bargeboard.
Co wy na to? Mam nadzieję, że nie będziecie mieli tego nam za złe. Ale Kacper musi nam obiecać inną rzecz za to, Bartek.
Będziemy mogli się przejechać bolidem F dwa.
Myślę, że tego akurat dla was zrobić nie mogę, ale mogę zrobić dla was coś innego. Kacper ma z niebieski kask.
Tak, prawda, bardzo fajne.
Jeżeli Kacper pojawi się w F dwa, to prędzej czy później będziemy Kacpra prosili o jakiś kask w miejsce tego bargeboardu po prostu.
Tak się umówimy.
W fajnych kolorach. To tak się umawiamy, Kacper. Publicznie padło. Chciałem, żeby padło publicznie, padło publicznie.
Szykuj kask.
Szykuj kask.